Różne formy modlitwy. Modlitwa to osobista rozmowa z Bogiem, dlatego nie ma jednej poprawnej formy. Najważniejsze, aby była szczera i płynęła z serca. Zarówno modlitwa własnymi słowami, jak i ta wyuczona na pamięć mogą być wartościowe, o ile są odmawiane z wiarą i skupieniem. Modlitwa własnymi słowami z serca. Jak odmawiać? Mów do Boga tak, jak do najlepszego przyjaciela. Opowiedz Mu o swoich radościach, smutkach, troskach i wdzięczności. Proś o pomoc, siłę i mądrość. Wyrażaj swoją miłość i uwielbienie. Nie bój się używać prostych, codziennych słów. Przykłady. Boże, dziękuję Ci za dzisiejszy dzień i za to, że jesteś ze mną. Panie, proszę Cię, pomóż mi w trudnej sytuacji, w której się znalazłem. Jezu, ufam Tobie. Daj mi siłę, abym mógł pokonać trudności, które mnie spotykają. Duchu Święty, proszę Cię, prowadź mnie i daj mi mądrość w podejmowaniu decyzji. Zalety. Jest bardziej osobista i autentyczna. Pozwala na wyrażenie swoich najgłębszych uczuć. Pomaga nawiązać bliższą relację z Bogiem. Modlitwa wyuczona na pamięć według reguły i zasad. Jak odmawiać? Skup się na znaczeniu słów, które wypowiadasz. Nie traktuj modlitwy jak bezmyślne powtarzanie formułek. Staraj się zrozumieć, o co prosisz w danej modlitwie. Popularne modlitwy takie jak Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario lub Wierzę w Boga są bardzo skuteczne, ponieważ odmawiane są przez bardzo dużą liczbę wiernych na całym świecie. Przykłady. Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, Wierzę w Boga. Zalety. Łączy z tradycją i wspólnotą wierzących. Pomaga w skupieniu i medytacji. Uczy podstawowych prawd wiary. Jaka modlitwa jest poprawna? Nie ma jednej poprawnej formy modlitwy. Najważniejsze, aby modlitwa była szczera i płynęła z serca. Bóg słyszy każdą modlitwę, niezależnie od tego, jakimi słowami jest wyrażona. Modlitwa jest rozmową z Bogiem, dlatego też jest to sprawa bardzo indywidualna. Inne przykłady modlitw. Modlitwa dziękczynna wyraża wdzięczność Bogu za Jego dary i błogosławieństwa. Modlitwa uwielbienia wyraża podziw i uwielbienie dla Boga. Modlitwa błagalna prosi Boga o pomoc w potrzebie. Modlitwa wstawiennicza prosi Boga o pomoc dla innych osób. Modlitwa kontemplacyjna polega na cichym i uważnym trwaniu w obecności Boga. Podsumowanie. Modlitwa to osobista rozmowa z Bogiem. Zarówno modlitwa własnymi słowami, jak i ta wyuczona na pamięć mogą być wartościowe. Najważniejsze, aby modlitwa była szczera i płynęła z serca. Bóg słyszy każdą modlitwę, niezależnie od tego, jakimi słowami jest wyrażona. Medytacja też jest modlitwą, więc można jej użyć zamiast słów, więc medytacja może być formą modlitwy. Wiele tradycji religijnych, w tym chrześcijaństwo, buddyzm i islam, wykorzystuje medytację jako sposób na nawiązanie kontaktu z Bogiem lub osiągnięcie duchowego wglądu. Oto kilka aspektów, które łączą medytację z modlitwą. Skupienie. Zarówno medytacja, jak i modlitwa wymagają skupienia uwagi i wyciszenia umysłu. W obu przypadkach chodzi o to, aby odciąć się od rozpraszających myśli i skupić się na obecności Boga lub na duchowej rzeczywistości.
Kontemplacja. Medytacja często polega na kontemplacji, czyli głębokim rozważaniu duchowych prawd lub idei. Podobnie, modlitwa może obejmować rozważanie Słowa Bożego lub kontemplację tajemnic wiary. Wewnętrzna cisza, zarówno medytacja, jak i modlitwa mogą prowadzić do wewnętrznej ciszy i spokoju. Wyciszenie umysłu pozwala na głębsze doświadczenie obecności Boga i na lepsze zrozumienie własnych duchowych potrzeb. Połączenie z Bogiem. W wielu tradycjach religijnych medytacja jest postrzegana jako sposób na bezpośrednie połączenie z Bogiem lub z duchową rzeczywistością. Modlitwa również ma na celu nawiązanie i pogłębienie relacji z Bogiem. W chrześcijaństwie istnieją różne formy medytacji, takie jak medytacja biblijna polega na rozważaniu fragmentów Pisma Świętego i na próbie zastosowania ich do własnego życia. Medytacja ignacjańska opiera się na metodzie święty Ignacego Loyoli i polega na wyobrażaniu sobie scen z Ewangelii i na rozważaniu ich znaczenia. Medytacja kontemplacyjna jest to forma modlitwy, która polega na cichym i uważnym trwaniu w obecności Boga. Podsumowując, medytacja może być wartościową formą modlitwy, która pomaga w nawiązaniu głębszej relacji z Bogiem i w osiągnięciu duchowego wzrostu. Forma modlitwy poprzez taniec, więc taniec może być formą modlitwy. W wielu tradycjach duchowych i religijnych taniec jest postrzegany jako sposób na wyrażenie uwielbienia, nawiązanie kontaktu z boskością lub osiągnięcie stanu medytacyjnego. Oto kilka przykładów. Derwisze. Wirujący taniec derwiszów sema w sufizmie jest formą modlitwy i medytacji. Wirujący ruch symbolizuje podróż duchową i dążenie do zjednoczenia z Bogiem. Taniec w Biblii. W Starym Testamencie taniec był często używany do wyrażania radości i uwielbienia Boga, na przykład taniec króla Dawida przed Arką Przymierza. Taniec w religiach afrykańskich. W wielu afrykańskich tradycjach religijnych taniec jest integralną częścią obrzędów i ceremonii, służąc jako sposób na komunikację z duchami i przodkami. Taniec w chrześcijaństwie. Istnieją chrześcijańskie wspólnoty, które używają tańca jako formy uwielbienia. Taniec ten ma wyrażać radość z wiary. Inne tradycje. W hinduizmie taniec jest często używany do opowiadania historii religijnych i wyrażania czci bogom. W kulturach rdzennych Amerykanów taniec jest wykorzystywany w ceremoniach uzdrawiania i modlitwach o pomyślność. Dlaczego taniec może być formą modlitwy? Wyrażanie emocji. Taniec pozwala na wyrażenie głębokich emocji, takich jak radość, uwielbienie, smutek czy pokora, które mogą być trudne do wyrażenia słowami. Połączenie ciała i ducha. Taniec łączy ciało i ducha, pozwalając na doświadczenie duchowej rzeczywistości poprzez ruch fizyczny. Medytacja w ruchu. Niektóre formy tańca, takie jak wirujący taniec derwiszów, prowadzą do stanu medytacyjnego, w którym umysł jest wyciszony, a duch otwarty na doświadczenie boskości. Forma uwielbienia. Taniec może być formą uwielbienia Boga, wyrażając wdzięczność i podziw dla Jego stworzenia. Podsumowując, taniec może być potężną formą modlitwy, pozwalającą na wyrażenie duchowych doświadczeń i nawiązanie głębszego kontaktu z boskością.
Oprócz modlitwy własnymi słowami, modlitwy wyuczonej na pamięć i medytacji, istnieje wiele innych form modlitwy, które można praktykować. Oto kilka z nich. Modlitwa ustna, liturgia godzin. Jest to modlitwa publiczna Kościoła odmawiana o różnych porach dnia. Składa się z psalmów, hymnów, czytań biblijnych i modlitw. Różaniec. Modlitwa maryjna polegająca na rozważaniu tajemnic życia Jezusa i Maryi przy jednoczesnym odmawianiu modlitw. Nowenny. Modlitwy odmawiane przez 9 dni w określonej intencji. Koronki. Modlitwy oparte na powtarzaniu określonych formuł, np. koronka do miłosierdzia Bożego. Modlitwa myślna. Rozmyślanie. Polega na głębokim rozważaniu Słowa Bożego, prawd wiary lub wydarzeń z życia Jezusa. Kontemplacja. Jest to forma modlitwy, w której w ciszy i skupieniu trwamy w obecności Boga. Modlitwa ignacjańska. Jest to metoda modlitwy, która angażuje wyobraźnię, uczucia i zmysły, aby rozważać sceny z Ewangelii. Inne formy modlitwy. Modlitwa wstawiennicza. Polega na modlitwie za innych ludzi, ich potrzeby i intencje. Modlitwa dziękczynna. Wyraża wdzięczność Bogu za Jego dary i błogosławieństwa. Modlitwa uwielbienia. Wyraża podziw i uwielbienie dla Boga. Modlitwa przebłagalna. Polega na prośbie o przebaczenie grzechów. Modlitwa poprzez sztukę. Wyrażanie modlitwy poprzez malarstwo, muzykę, poezję lub inną formę sztuki. Modlitwa poprzez służbę. Uczynki miłosierdzia, pomoc bliźnim może być formą modlitwy. Ważne aspekty modlitwy. Niezależnie od formy, modlitwa powinna być szczera i płynąć z serca. Ważne jest, aby znaleźć formę modlitwy, która najlepiej odpowiada naszym potrzebom i temperamentowi. Regularna modlitwa pomaga w budowaniu i pogłębianiu relacji z Bogiem. Modlitwa może być indywidualna lub zbiorowa. Czy pielgrzymka i trans mogą być uznane za modlitwę? Tak, zarówno pielgrzymka, jak i trans mogą być postrzegane jako formy modlitwy, choć w różny sposób i w różnych kontekstach religijnych i duchowych. Pielgrzymka jako modlitwa. Pielgrzymka to podróż do świętego miejsca, która ma na celu pogłębienie wiary, pokutę, prośbę o łaski lub dziękczynienie. Podczas pielgrzymki wierni często modlą się, medytują, uczestniczą w nabożeństwach i rozważają swoje życie w kontekście wiary. Sama podróż, trud i wysiłek włożony w pielgrzymkę mogą być postrzegane jako ofiara i forma modlitwy. Pielgrzymka jest modlitwą w drodze. Trans jako modlitwa. Trans to stan zmienionej świadomości, w którym osoba może doświadczać wizji, objawień lub poczucia jedności z boskością. W niektórych tradycjach religijnych i duchowych trans jest postrzegany jako sposób na bezpośredni kontakt z Bogiem lub ze światem duchowym. Trans może być wywoływany przez różne praktyki, takie jak taniec, śpiew, medytacja, modlitwa lub używanie substancji psychoaktywnych, co jest bardzo kontrowersyjne i niebezpieczne.
W tradycjach szamańskich trans jest kluczowym elementem praktyk uzdrawiania i komunikacji z duchami. W chrześcijaństwie mistycy doświadczają transu jako formy głębokiej kontemplacji i zjednoczenia z Bogiem. Ważne zastrzeżenia. Należy rozróżnić trans religijny od transu wywołanego przez choroby psychiczne lub używki. Praktyki transowe mogą być niebezpieczne i powinny być wykonywane pod nadzorem doświadczonych osób. Interpretacja transu jest bardzo subiektywna i zależy od kontekstu kulturowego i religijnego. Podsumowując, zarówno pielgrzymka, jak i trans mogą być postrzegane jako formy modlitwy, ale ich charakter i kontekst są bardzo różne. Formą modlitwy jest asceza. Asceza może być postrzegana jako forma modlitwy, choć jest to modlitwa wyrażana poprzez czyny, a nie tylko słowa. Asceza, czyli dobrowolne wyrzeczenie się przyjemności i wygód, ma na celu oczyszczenie duszy, wzmocnienie woli i zbliżenie się do Boga. Oto kilka aspektów, które łączą ascezę z modlitwą. Ofiara. Asceza jest formą ofiary, którą składamy Bogu. Poprzez wyrzeczenie się czegoś, co jest dla nas ważne, pokazujemy, że Bóg jest dla nas ważniejszy. W wielu religiach ofiara jest postrzegana jako forma modlitwy, która wyraża naszą miłość i oddanie Bogu. Oczyszczenie. Asceza pomaga nam oczyścić się z grzechów i słabości. Poprzez wyrzeczenie się grzesznych pragnień i przywiązań otwieramy się na działanie łaski Bożej. Oczyszczenie duszy jest niezbędne do głębokiej modlitwy i zjednoczenia z Bogiem. Skupienie. Asceza pomaga nam skupić się na Bogu i na sprawach duchowych. Poprzez ograniczenie rozpraszających bodźców tworzymy przestrzeń dla modlitwy i kontemplacji. Wyciszenie zmysłów i umysłu jest kluczowe dla głębokiej modlitwy. Wzmocnienie woli. Asceza uczy nas panowania nad sobą i wzmacnia naszą wolę. Poprzez przezwyciężanie trudności i pokus stajemy się silniejsi duchowo. Silna wola jest niezbędna do wytrwania w modlitwie i do życia zgodnego z wolą Bożą. Upodobnienie się do Chrystusa. W chrześcijaństwie asceza jest postrzegana jako sposób na upodobnienie się do Chrystusa, który dobrowolnie poniósł cierpienie dla naszego zbawienia. Poprzez naśladowanie Chrystusa w Jego wyrzeczeniu i ofierze zbliżamy się do Niego i do Jego miłości. Przykłady ascetycznych praktyk. Post. Modlitwa w nocy. Milczenie. Ograniczenie rozrywek. Uczynki miłosierdzia. Ważne jest, aby asceza była praktykowana z umiarem i roztropnością. Nie chodzi o to, aby umartwiać się dla samego umartwiania, ale o to, aby zbliżyć się do Boga i służyć Mu z miłością. Piosenka i pieśni jako forma modlitwy. Piosenka może być formą modlitwy. Muzyka od wieków towarzyszy ludzkości w wyrażaniu najgłębszych uczuć, w tym tych duchowych. Oto kilka aspektów, które to potwierdzają. Wyrażanie emocji. Piosenka pozwala na wyrażenie emocji, które trudno ująć w słowa. Melodia i tekst mogą wzmacniać uczucia uwielbienia, wdzięczności, skruchy czy prośby. Muzyka porusza serce i pozwala na głębsze przeżywanie modlitwy. Skupienie i medytacja. Śpiewanie lub słuchanie pieśni religijnej może pomóc w skupieniu uwagi na Bogu i oderwaniu się od codziennych trosk.
Powtarzanie refrenu lub wersów pieśni może prowadzić do stanu medytacyjnego. Wspólnota. Wspólne śpiewanie pieśni religijnych w kościele lub w grupie wiernych tworzy poczucie wspólnoty i jedności w modlitwie. Śpiewanie razem wzmacnia wiarę i pozwala na głębsze przeżywanie obecności Boga. Tradycja. Wiele tradycji religijnych wykorzystuje muzykę jako integralną część liturgii i nabożeństw. Psalmy w Biblii są przykładem starożytnych pieśni modlitewnych. Chorał gregoriański jest przykładem muzyki, która jest modlitwą samą w sobie. Osobiste doświadczenie. Każdy może znaleźć piosenkę, która wyraża jego osobiste doświadczenie wiary i relacji z Bogiem. Słuchanie lub śpiewanie takiej piosenki może być dla nas osobistą formą modlitwy. Ważne jest, aby piosenka, która ma być modlitwą, wyrażała treści zgodne z wiarą i prowadziła do zbliżenia się do Boga. Joga a modlitwa. Kwestia, czy joga może być formą modlitwy, jest złożona i zależy od perspektywy. Joga wywodzi się z tradycji hinduistycznej, gdzie jest postrzegana jako ścieżka duchowego rozwoju i zjednoczenia z boskością. Jednak na zachodzie joga jest często praktykowana jako forma ćwiczeń fizycznych i relaksacji, bez odniesień do jej duchowych korzeni. Oto kilka aspektów, które warto wziąć pod uwagę. Duchowe korzenie jogi. Klasyczna joga obejmuje 8 stopni, w tym medytację i kontemplację, które mają na celu osiągnięcie stanu samadhi, czyli zjednoczenia z boskością. W hinduizmie joga jest postrzegana jako forma duchowej praktyki, która prowadzi do wyzwolenia i oświecenia. Joga a religia. Dla niektórych osób joga może być formą duchowej praktyki, która pomaga im nawiązać kontakt z własnym wnętrzem i z poczuciem sakrum. Jednak dla osób religijnych, szczególnie chrześcijan, praktykowanie jogi w jej tradycyjnym, hinduistycznym kontekście może budzić obawy o sprzeczność z ich wiarą. W chrześcijaństwie istnieją nurty tzw. chrześcijańskiej jogi, które łączą praktykowanie asan z modlitwą chrześcijańską. Joga jako forma medytacji. Wiele pozycji jogi asan i technik oddechowych pranayama może prowadzić do stanu medytacyjnego, w którym umysł jest wyciszony, a ciało zrelaksowane. Medytacja może być postrzegana jako forma modlitwy, która pozwala na głębsze doświadczenie obecności Boga lub na kontemplację duchowych prawd. Joga jako forma ćwiczeń fizycznych. Dla wielu osób joga jest przede wszystkim formą ćwiczeń fizycznych, która pomaga im utrzymać zdrowie i sprawność. W takim przypadku joga nie jest postrzegana jako forma modlitwy, ale jako sposób na dbanie o ciało. Podsumowując, to czy joga może być postrzegana jako forma modlitwy, zależy od intencji i kontekstu, w jakim jest praktykowana.